Po raz pierwszy tak precyzyjnie został zarejestrowany ten groźny świat kłamstw, wybiegów i dramatów ludzkich. Serial jest opowieścią kilku policjantów. Dziś swoją historię opowie Adam z Komendy Miejskiej w Radomiu.
Niech pan pozwoli, musimy pogadać.
Innej akcji. Rozmowę z kierowcą nagraliśmy sami rezerwową kamerą.
Mówili, zapomniałem, jak ta ulica nazywa.
Nie bardzo nam to wyszło. <laughs> Przydałby się kurs operatorski.
Ryneczek. Odrzańska, no.
Wyglądało niewinnie.
Na ten ryneczek i stanąłem.
Wydawało się, że
Zobaczycie Państwo kilkanaście akcji policyjnych, relacje ofiar i rozmowy z przestępcami. Po raz pierwszy tak precyzyjnie został zarejestrowany ten groźny świat kłamstw, wybiegów i dramatów ludzkich. Serial jest opowieścią kilku.
Bo ten rynek może ma 30 metrów w sumie.
No.
I w tym czasie odjechali. Znaczy nie widziałem, jak odjechali.
A zamykał pan kabinę?
Tak, kabina była zamknięta.
Czyli normalnie Chińczyków nie było, kabina zamknięta.
Kabina była zamknięta.
Zna pan w miarę dobrze. Niech pan pozwoli, musimy pogadać.
zgłosił się do mnie kierowca ciężarówki. Ukradli mu samochód pełen mięsa. Złodzieje skontaktowali się z nim i zażądali pieniędzy za zwrot auta i towaru.
Grzyweczkę i tak dalej, tak?
No ale ja podejrzewam, że oni mnie znają w tej chwili.
Mogli pana obserwować.
Na pewno mnie obserwowali.
Aha. Czy ewentualnie to w takim wypadku może ja bym wystąpił w roli pana na przykład konwojenta, bo pan się sam trzęsie, jest pan zdenerwowany silnie, nie mógł pan przyjechać samochodem, wziął pan
Ja może konwojenta. No.
<laughs> Przydałby się kurs operatorski.
Odrzańska.
przykazania ręka w rękę, to wtedy ja od razu zakuwam klienta i kończymy temat.
Czwarty.
Dobra, to mówię, nie jesteśmy na spoko, jeszcze zanim się dojdzie co do czego, na korytarzu niech pan czeka.
Dobra. Dobrze, jestem na korytarzu albo gdzieś.
Chciałem podać planowaną na następny dzień akcją zatrzymania tirówek.
W momencie jak
Jeszcze nie wiedzieliśmy, że przed nami
Dobra, jadzie.
4000 to dużo.
Oni chcieli 5, na 4,5 zjechali.
Trzeba próbować chyba jeszcze.
w samochodzie, więc myślę, może co, i te kluczyki wyjęli.
Ile powiedzieć?
Próbuj zgonić, jeszcze 500 próbuj zgonić.
Z 4 na jeszcze 500?
Na 500 jeszcze.
Na 3500?
Na 3500 chyba.
Zostało uzgodnione na 4,5.
Na 4,5, z tym, że oni powiedział, że się zastanowią jeszcze może do poniedziałku, że może jeszcze spuszczą.
Tylko żeby nam nie odłożył wtedy słuchawki, nie? Bo odłoży nam słuchawkę.
Nie.
Nie wchodził praktycznie.
No od samochodu byłem 20 metrów.
Możemy załatwić temat.
No to od pana zależy, jak najszybciej, proszę pana.
No ja mam, tylko że nie mam tyle, co pan chciał.
No dobra, na ile pan jest, powiedzmy, na tą chwilę przygotowany?
No jest.
Tak, kabina była zamknięta.
Czyli normalnie Chińczyków nie było.
Drugiego oczywiście, ma pan, tak, rozumiem?
No mam kierowcę.
Proszę pana, pan pytał mnie się o Radom, no.
Mhm.
To akurat pojechało stamtąd w przeciwną stronę.
Nie, no ja tak spytałem, bo w Radomiu nie ukradziono.
No ja wiem, oczywiście, ale to pojechało w przeciwną stronę. Jest pan gotowy do drogi teraz, rozumiem, czy nie?
No jestem gotowy do drogi.
Jest, proszę pana, po to trzeba przyjechać, zabrać, zabierze pan to w centrum Elbląga.
Gdzie?
Centrum Elbląga.
Prawdopodobnie zrobimy zagrywkę taką, że ja będę występował fizycznie w roli pana. To znaczy, pan mówi, że pan miał w dowodzie osobistym zdjęcie z wąsami.
Panu 2,5 godziny i pan jest. No przynajmniej tam.
No 2,5, no 3, bo nie.
No proszę pana.
Na głowie pan miał?
No, byłem na pewno wiem.
Miał pan.
No ja tym, ani tam żaden z moich ludzi nie będzie tym jechał, bo jest to pełna mina, proszę pana, a pan tym wraca.
W tej chwili.
Mogli pana obserwować.
No,
No.
I po prostu pan będzie wracał tym jako swoi. Zapraszam jak najszybciej.
To w takim wypadku może ja bym wystąpił w roli pana na przykład konwojenta, bo pan się sam trzęsie.
ja może konwojenna. No.
Panu wybija prywatne.
No bo ja dzwonię z prywatnego telefonu.
Aha, no to musi...
Konwojenta i konwojent pana samochodem jeździ.
To wie pan.
Dobra, jedzie pan po to, czy nie, no bo ja też muszę wiedzieć, co z tym robić do choliby, bo to wie pan, stoi i przeszkadza.
No będę jechał.
Dobra, ale no mówię, jak najszybciej, królu złoty, trzeba po to przyjechać, żebyśmy to w dzień to załatwili.
No czyli do Elbląga mam przyjechać i jak będę w Elblągu...
No jak pan wiedzie, jak pan wiedzie, to ja to podwiozę, no przecież panie, no ja jestem rozsądnym człowiekiem, ja nie będę czekał, wie, tak jak mówiłem, w jednym miejscu, a pan mi pan przyjechać, to przyjadą mi chłopy, w durach, pójdę siedzieć, nie?
No rozumiem. Mhm. Nie no. Nie no, to wiadomo skąd.
Ale ja gram czysto, mam nadzieję, że pan też, że nie będzie niespodzianek przykrych z pana strony.
No też. No dobra, ja tu się rozejrzę złodziejami samochodu, które miały umożliwić zastawienie pułapki.
Bo jeżeli jest
Jeszcze chyba nigdy nikt nie sfilmował takiej rozmowy.
Gdańsk i tak dalej.
Tak.
Nie ma mowy.
Czyli to jest prowadzone po Polsce.
Oczywiście.
Tak, tak. Elbląg, później do Gdańska.
I stamtąd pójdzie do Gdańska, z Elbląga pójdzie do Gdańska, na 100%.
A samochód byłby już w tamtym rejonie?
Samochód ci powiedzą, że stoi gdzieś.
Koło Radomia.
To jest blef.
To jest blef.
To jest blef.
Ale na pewno nie w Elblągu.
No.
I umawiają się gdzieś tam na dworcu przy dworcu.
Z Elbląga wyciągną do Gdańska. Na 100%. To jest blef.
No on powiedział, że w centrum miasta, słyszałeś, Marek, nie?
To jest blef. Pieniądze złożysz, nie ma niczego. Nie uda się, po prostu ja bym tego nie podjął.
Bo oni nie będą ryzykować.
Oni warunki stawiają i koniec.
I tak nie pojedziemy, i tak nie będziemy tego robić.
No i tak nie pojedziemy, ale to powiedział, że się zastanowią jeszcze może do poniedziałku, że może jeszcze...
Z żoną, która mi odradziła z wami kontaktu, ja rezygnuję.
Możesz się bać.
I zobaczymy, co nie mamy. Ja się boję jechać.
Nie znasz Elbląga i tak dalej.
W tamtych rejonach nigdy nie byłem. Żona mi poradziła.
Odczekaliśmy pół godziny. Zrezygnowaliśmy z jazdy do Elbląga. Doszliśmy do wniosku, że skradzionego samochodu będziemy szukać w Radomiu.
No dzień dobry, witam.
No i jak możemy załatwić temat?
No to od pana zależy, jak najszybciej. Halo?
No wie pan co, ja zastanowiłem się, z żoną rozmawiałem w tej chwili i bujanie się po Polsce, ja nie mam żadnej pewności. Moje życie, zdrowie jest ważniejsze, ja jestem
Skoro na tą chwilę przygotowany.
No, jestem przygotowany na 4.
4, dobra. Bo pan jest niepoważny za bardzo.
No ja jestem niepoważny, no ja będę jeździł po Elblągach, pojadę do Elbląga, pan mi później powie, że do Krakowa, no.
Panie, no 4, A do Radomia pan ma 150. Zobacz jak, panie? Do Radomia masz pan 150, a to masz 200 lat.
No.
Pan pytał mnie się o Radom, no.
Mhm.
To a...
Jeżdżę. W tamtą stronę nigdy nie jeździłem. Mam kasę, myślałem, że tak jak żeśmy rozmawiali, krótka mowa, kontakt, daj.
Proszę pana, jest to droga, jest to...
Tak spytałem, bo w Radomiu nie ukradziono.
No ja wiem, oczywiście, ale to pojechało w przeciwną stronę. Jest pan gotowy do drogi teraz?
Nagle, żeby nie wiedzieliście, że kiełbasa jest na samochodzie.
No ale to potem rozpakowali to, no ja.
No co rozpakowali? Przecież to
No to trzeba przyjechać, zabrać, zabierze pan to w centrum Elbląga.
kiełbasę żeście wzięli, a nie nic innego.
Nie na miejscu, panie, nie na miejscu.
No.
Nikt tego nie otwierał, jak wsiadał do tego.
No ale jakby
No nie, to zostało tam odwiezione, bo po prostu się komuś... Nie, proszę pana,
wchodzę, a jak nie, to nie, tam 4000 złotych to nie, no to teraz pan będziesz miał problem i to wszystko, no.
no to ja to potnę na kawałki, no i koniec, no.
No to tnij pan to na kawałki, no to tego, no i smacznego życzę.
Do widzenia.
Myślę, że tam jad kiełbasiany już się znalazł, no do widzenia.
Do widzenia.
No i dobra, i do widzenia.
Dobrze, bo to i tak na stracony pozycji.
Oczywiście.
Wcześniej wielokrotnie z
Jest 200 kilometrów, 200 z groszem. No ma.
Kiwań nie udało nam się jednak odnaleźć ciężarówki z mięsem. Ale nie rezygnowaliśmy. W międzyczasie na komendę zgłosił się kolejny właściciel skradzionego samochodu. Tym razem był to Opel Omega. Właściciel
Jak jest, no trasie.
No to 3, no to nie taka pogoda tutaj
On do mnie później zadzwonił. On się w ten sposób, po prostu. Później do mnie zadzwonił i powiedział, słuchaj, no to jak? No już robimy, nie robimy? Ja mówię, słuchaj, mówię. Przede wszystkim to ja ten samochód chciałbym zobaczyć najpierw. Tak mu powiedziałem, że pomyślałem o to, że jakby samochód zobaczyć, to może do Radomia czy coś. Powiedział, nie, jak tak będziemy rozmawiać, to odwal się. Coś takiego. Że ja z tobą coś tam załatwiam, odłożyłem słuchawkę. Później po jakimś czasie puścił mi sygnał głuchy. No to ja już do niego oddzwoniłem. Tak, 505.
No.
I po prostu pan będzie wracał tym jako swoi. Zapraszam jak najszybciej.
Mówię, słuchaj, tylko mówię, wiesz co, nie mogę kasy skołować, mówię. 500 zł byś jeszcze opuścił.
Tak, mówi, jak to tak w chuj walisz ze mną, mówi. Mówi to
Wraca.
To jak ja mam się z panem dzwonić na pana telefon?
Proszę pana, ma pan do mnie numer, tylko ja bym jeszcze poprosił od pana numer, bo pan panu wybija prywatny.
No bo ja dzwonię z prywatnego telefonu.
Aha, no to musi pan komóreczkę z sobą wziąć.
No to ja spróbuję tu.
Nie, dobrze. Proszę pana, rozmawiamy o śmiesznych pieniądzach, przecież to nie są miliardy.
Ten sam tekst.
No, drogi panie. Jeżeli pan tak...
To wie pan.
Dobra, jedzie pan po to czy nie, no bo ja też muszę wiedzieć, co z tym robić do choliby, bo to wie pan, stoi. Żyd z pana niesamowity, ale niech będzie. Jak najszybciej, królu złoty, trzeba po to przyjechać.
Jechał.
Podaję miejsce, gdzie musi pan wziąć z sobą człowieka drugiego oczywiście, bo przecież musicie przyjechać po to, nie?
Tak.
I telefon komórkowy, ja potem rano podam wam mój telefon komórkowy, przyjeżdżacie i to zabieracie. Tylko że zaznaczam, Ja to podwiozę, no przecież panie, no ja jestem rozsądnym człowiekiem, ja nie będę czekał, wie, tak jak mówiłem, w jednym miejscu, a pan mi pan przyjechać, to przyjadą mi chłopy w durach, to pójdę siedzieć, nie?
No rozumiem. Mhm. Nie no. Nie.
Frajer jest pośrednikiem.
I on nic nie wie, a buja cię, rozumiesz, tak jak mnie próbował bujać, po to, żeby jak najwięcej cię poobwozić, upewnić się, że jesteś czysty, daleko od Radomia odjechałeś. Oni też myślą, że my między sobą nie mamy szybkich, bliskich kontaktów. Wywiezie cię w dół na północ Polski, a nawet nie tylko na komórki jest kontakt, połóż pieniądze tu i tu, będziesz miał...
Tylko muszę załatwić.
Królu złoty, już jak najszybciej komóreczkę i jechać.
No dobra.
Także tu jest tylko temat teraz, żeby on zechciał z tobą podyskutować trochę, no i żebyś ty go sprowokował do tego, żeby to przekazanie było, no niech będzie 50 kilometrów od Radomia, no.
A mnie, kurde, znowu bardzo zależy na odzyskaniu samochodu.
To już było kiedyś.
No oczywiście, że tak.
To żeśmy już przerabiali.
Stare numery, Elbląg
Sprzedał, bo ja chcę koniecznie kupić transportera, bo mam po laptopie jechać do Niemiec. Z tych...
A masz kupca na ten samochód?
Albo raz, że był klient z Kielc, który chciał go kupić, za 200 baniek to dawał mi od razu, a z ubezpieczalni na pewno nie wezmę tyle.
Wyłączony?
A dwa, że...
No będziesz się bujał, kurwa, z nim.
100%.
A samochód byłby już w tamtym rejonie? 10. Zobaczymy, czy jest, po co ty masz dzwonić. Jak będzie, to od razu...
Niewyłączony telefon jest. Ale na pewno nie w Elblągu.
No.
I umawiają się gdzieś tam na dworcu.
Wiedzieliśmy jeszcze, że czeka na nas niespodzianka. Podczas poszukiwań ciężarówki z mięsem na jednym z osiedlowych parkingów patrol policyjny znalazł skradzionego Opla Omega. Natychmiast zarządziliśmy dyskretną obserwację samochodu.
Też nie ma niczego. Nie uda się.
Planowaną na następny dzień akcją zatrzymania tirówek musieliśmy pilnować samochodu całą noc.
Oni warunki stawiają i koniec.
I tak nie pojedziemy, i tak nie będziemy tego robić.
No i tak nie pojedziemy, ale to za szybko.
Trzeba ich uświadomić.
Poczekaj, ale za szybko, ja też nie mogę po 10.
Opla.
302,40 zgłoś.
Się z żoną, która mi odradziła z wami kontaktu, ja rezygnuję.
Możesz się bać.
I zobaczymy, co nie.
I tu ściągamy pokrzywdzonego do siebie.
Dobra, przyjąłem, zawijam tą Omegę.
W tamtych rejonach nigdy nie byłem, żona mi poradziła.
Musieli wracać do jednostki, bo za kilkadziesiąt minut w całym województwie miała rozpocząć się akcja zatrzymywania tirówek. Działania te były planowane od dawna i pomimo 20 godzin służby musieliśmy wziąć w nich udział.
I samochód odzyskany.
I samochód odzyskany, cała robota, wszystko.
Byliśmy z jazdy do Elbląga. Doszliśmy do wniosku, że skradzionego samochodu będziemy szukać w Radomiu. Mania, bo byli bardzo ostrożni. Czasami wystarczy jeden szczegół, który wzbudzi ich niepokój i złodzieje I tym razem złodzieje mieli szczęście. Ale 2 miesiące po tych wydarzeniach moi koledzy rozbili na Pomorzu duży gang złodziei samochodów. Wśród zatrzymanych nie było jednak złodzieja, który rozmawiał ze mną.
Halo?
No wie pan co, ja zastanowiłem się, z żoną rozmawiałem w tej chwili i...
Jechać, zabrać, zabierze pan to w centrum Elbląga.
Gdzie?
W centrum Elbląga. To zostało tam odwiezione, bo po prostu się komuś firmy, rozumie pan? I miał być inny towar zupełnie w środku.
Mhm.
Nie te kiełbachy, tylko zupełnie co innego.
Nie, tam dalej.
Cześć piękna.
Dla nas to było...
Jeżeli pan uważa, że za 4000 zł pan sobie robi krzywdę, to nie mamy.
To niech pan... To znaczy...
To ja też nie mam zamiaru z panem robić interesu.
No. Nawet gdyby nam to się nie udało, pozbawilibyśmy stręczycieli dochodów, deportując ich dziewczyny.
Jestem niepoważny, no ja będę jeździł po Elblągach, pojadę do Elbląga, pan mi później powie, że do Krakowa, no.
Panie, no 4000. A do Radomia pan masz 150. Zobacz jak, panie. Do Radomia masz pan 150, a to masz 200.
No.
Come on.
Nie bój się.
No i co, odbiłaś nam paszport na ksero? Dlaczego? Powiedziałem, że ma być ksero.
Jeżdżę. W tamtą stronę nigdy nie jeździłem. Mam kasę, myślałem, że tak jak żeśmy rozmawiali, krótka mowa, kontakt, daj.
Proszę pana, jest to droga, jest to...
No i co teraz z tobą zrobić? Paweł, zobacz ile klientów się zjeżdża.
Kasy i zabiera pan samochód, no.
Będę się bujał, pojadę tam, mówiłeś pan, że...
Panie, przecież mówiłem się, mówimy w centrum miasta.
No. Mówiłeś pan, że kiełbasy pan trochę wziąłeś, czy tam ktoś tam wziął na imprezę, a teraz
No jak wschód bliżej, to ładniejsze są dziewczyny.
Zbieraliśmy odciski palców dziewczyn, żeby sprawdzić, czy nie są poszukiwane i nie posługują się fałszywymi dokumentami.
Ale blondynka czy tak, bo to teraz to farbowałem.
jest w skrzynkach, a to nie jest popakowane w pudełkach. To przecież od
Wszystkie przesłuchaliśmy. Trwały rozmowy, w których każda ze stron prowadziła własną grę.
Jadę na Białoruś, jak Tak?
Napisz tutaj tak.
Umiesz po polsku pisać? Oryginał otrzymałam? Otrzymałam. Nie?
No, jakby było to gdzieś bliżej tutaj Warszawy, to wstępnie uzgodniliśmy, że dzisiaj rozmawiamy z tobą, ja spiszę z tego notatkę.
Prowadziliśmy z Olą sympatyczną rozmowę, ale chodziło o wyciągnięcie informacji na temat stręczycieli.
A jak...
Byłam mężatką, teraz mam rozwódka.
Ale to jest... Macie dzieci jakieś?
Da, mam dwie córki.
No to tego, no i smacznego życzę. Myślę, że tam ja...
Z moją mamą.
Tak? Czy twoja mama gdzieś pracuje?
Tak, pracuję w banku. Ekonomistą. 30 lat.
I co? I nic z tego.
I ma 280.
Dobra, i do widzenia.
Dobrze, bo to i tak na stracony proces.
Oczywiście.
Tak.
Czy
Dwie akurat.
A jeszcze się zapytam, utrzymujesz tą rodzinę?
Ale pomagasz.
Tak.
Właśnie. Sądzę, że masz jakieś wykształcenie wyższe.
Dwa mam.
Ale wyższe?
Wyższe.
Fakultety masz jakieś pokończone?
Jeden fakultet mam nauczycielski, białoruski język mowa, ruski język mowa.
Aha.
7 lat w szkole pracowała. I drugi mam nieskończony jeden rok.
Poszukiwań nie udało nam się jednak odnaleźć ciężarówki.
No to dwa dobre kierunki. I powiedz mi teraz tak, od kiedy jesteś w Polsce?
Tak. W Polsce
Na komendę zgłosił się kolejny właściciel skradzionego samochodu. Tym razem był to Opel Omega. Właściciel
roku. I jeździłam, woziłam wódku, papierosy.
Przemyt normalny.
Tak.
Ale te ilości niewielkie, tyle co na sobie.
No tak, 20-30 dolarów było.
Czyli taka mróweczka.
Tak, tak, żeby po prostu było z czego żyć. Tak.
On do mnie później zadzwonił. On się w ten sposób.
W grudniu ubiegłego roku na bazary też tak sprzedawała wódku papieros, a tam ja poznałam takiego Polaka, też taki, no taki chłopaka teraz akurat. I on mnie po prostu zabrał stąd.
I przywiózł cię do Radomia.
On nie chce, żeby ja wcale pracowała tak, rozumiesz, bo on zakochał się w mnie.
Aha, czyli rozumiem.
Powiedziałem, że pomyślałem o to, że jakby samochód zobaczyć, to może do Radomia czy co.
Bo ma swoją panienku taką, ale bardzo mnie kocha, naprawdę.
Ale a ty się bujnąłeś nim, czy nie? Czy tak?
Proszę?
O, wzajemnie,
Też go kochasz?
Tak.
Tak?
Tak, naprawdę.
No ale macie jakieś plany na przyszłość?
Może.
Tak?
No a jak on ma
Jeździli my jeszcze.
Odłożyłem słuchawkę. Później po jakimś czasie puścił mi sygnał głuchy. No to ja już do niego oddzwoniłem. No
Aha, i dlatego...
Ona ma swój tam sklep, a to było po prostu taka, wiesz, interes taki był, bo jeżeli by on z niej się ożenił.
Czyli dlatego gościa z nią jest, bo tak to by od razu prysnął
Tak.
A
i...
Tak, tak.
to powiedz mi, Olu, teraz tak, jak w momencie, kiedy on cię zabrał, przeprowadziłaś się do...
i mówi, zobaczysz samochód, nie ma problemu. Tylko przecież ja nie powiedziałem, że go nie zobaczysz. No dobra, no to jeżeli on tak powiedział, no to mówię, dobra, no to załatwiamy, nie?
Tak, normalnie. Nie ma tam takich żadnych, nie, nic.
Czyli nie obraził się na ciebie ani nic?
Ja po prostu mu wytłumaczyłam, że ja chcę zarobić kasę.
Że to jest praca.
Tak.
Tak.
Nie bardzo wierzyłem w historię o narzeczonym. Wyglądało mi to na typowy układ między prostytutką i stręczycielem.
Nie?
Tak. Mam.
A jakie świadczysz usługi?
No wprost.
Tak w chuj walisz, za mną mówi. Mówi to
Numerek 50 i wszystko razem 70.
To znaczy, nie rozumiem.
Wszystko razem to znaczy tak, ja na początku...
Się załatwia. Mówię, człowieku, uspokój się, mówię, bo w końcu kurde, będziesz miał przez to problem.
Ci się czasami, rozmawiasz z nimi?
Zawsze oni lubią ze mną. Czasem, kiedy nie mają kasy, to przyjeżdżają po prostu ze mną.
Te numery podrzucę ci na śmietniku, a zgłoszę do Towarzystwa Ubezpieczeniowego, że ten samochód został skradziony przez twoje...
Sama się liczyłam czasem, że po prostu z 90% po prostu nie układa się w rodzinie.
Chyba będzie teraz, tak? Bo od początku kasety wzięliśmy. Głowa ją boli.
Tak, a to i dlatego tak. Dlatego powie, i z drugiej strony powie tak, lepiej wydać pieniądze na dziewczynę tanią, która stoi na drodze, czym jakaś kochanka do restauracji.
Już nie rozmawiamy. Jeżeli pan myśli, że po co ja to
Bierze teraz tą kasę, czy sama dla siebie?
Ja to sama dla siebie to kasę, ale z Radomia przyjeżdżają chłopaki, biorą mnie.
Nie są miliardy. No, drogi panie. Jeżeli pan tak uważa, ja się wyłączam i koniec, nie było sprawy.
Nie, dobra.
Było trzech.
Ale nie, ilu przyjeżdża?
Przyjeżdża to znaczy może jeden, może dwóch, może trzech. I oni mnie nie straszą.
To tak, to tak jak żeśmy rozmawiali, 2000, tak?
Kurde, no dobra, niech będzie, no. Żyd z pana niesamowity, ale niech będzie.
No normalnie.
A
to o, jakie fajne włosy.
Ale tu masz ciemniejsze.
Ale
Proszę pana, ja dzwonię o 8 rano do pana, jestem w domu o 8 rano.
Tak.
Prostytutek wróciła z nowymi paszportami już po tygodniu.
Drugiego oczywiście, bo przecież musicie przyjechać po to, nie?
Tak.
Telefon komórkowy przyjeżdżacie i to zabieracie. Tylko że zaznaczam, będzie